Wojtku, ty nie masz szkoły podstawowej, nie masz szkoły zasadniczej, masz tylko przyuczenie do zawodu. Masz tylko przyuczenie do zawodu. Nie masz szkoły zasadniczej zawodowej. Masz tylko ukończony kurs wózka widłowego. A mówiłeś, że ty gdzieś pracowałeś? Chłodni? Tej chłodni nie ma, ale można napisać takie pismo do Urzędu Wojewódzkiego. Wydział Departament jest w Urzędzie Wojewódzkim, wydaje zaświadczenia, że człowiek każdy, jak ta firma jest zbankrutowana, nie ma tej firmy po latach, to można wystąpić do Urzędu Wojewódzkiego i można zasiągnąć pism, świadectw, ażeby ty miał dowody. Ty nie masz całkowicie dowodów, zero, że w jakiejś firmie pracowałeś. Masz tylko jedno świadectwo do przyuczenia zawodu z zasadniczej szkoły, która mieściła się na Sienkiewicza i mieści się w Białymstoku Z D Z-u. Masz tam świadectwo, które odebrałeś razem ze mną, odbierałeś na Pogodny, której ja pomogłem załatwić świadectwo jedyne. Tak przypomnę, Wojtku.